Cześć kochani! Właśnie wróciłam z pracy, jest godzina 2:05 dokładnie. Mieliśmy dzisiaj wykład na temat stresu, a dokładniej tego, w jaki sposób pokonać go za pomocą mocy umysłowych i za pomocą technik, które przekazujemy sobie na poziomie duszy. I tak naprawdę nie wiedziałam, jak się przygotować do tych zajęć, ale okazało się, że rzeczywistość przyszła z pomocą i wyciągnęła pomocną dłoń, chociaż była to bardzo brudna pomocna dłoń tym razem. Słuchajcie, przed naszymi zajęciami doszły mnie słuchy i nie tylko słuchy, dostałam mnóstwo screenów i maili na temat osób, które robią czarny PR mi i Akademii Ducha. Słuchajcie, powiem tak, no jest to bardzo niemądre, biorąc pod uwagę, że cała energia generowana na temat Akademii Ducha, czy na temat mojej osoby albo moich działań, czy na temat osób, z którymi pracuję, jest automatycznie inwestowana w potęgę Akademii Ducha oraz w to, że jesteśmy dzięki tej energii między innymi chronieni. Tworzycie nam nasze własne pole siłowe, jeżeli przez czas, który macie w życiu, produkujecie energię na nasz temat. Niezależnie od tego, czy jest to pozytywna energia, czy jest to negatywna energia, bardzo Wam za to dziękujemy, ponieważ to, że zamieniacie czas swojego życia na myślenie o nas, mówienie o nas, przekazywanie na przykład nieprawdy na nasz temat, również stanowi dla nas pewnego rodzaju ochronę energetyczną. Natomiast do wszystkich osób, które szkalują mnie, Akademię Ducha, wszystko co robimy, wszystkie nasze aktywności, pragnę przekazać taką jedną informację. Większość z tych osób, mówię dokładnie o 3 osobach i wiem, że to się wydaje zbyt niepoważne, żeby nagrywać filmik, jednakże jedna z tych osób nagrywa tak mniej więcej milion filmików rocznie, więc to oczywiście przesada, ale wiecie, że nie umiem liczyć. Słuchajcie, te osoby są osobami, które, jak ja to mówię, usiłowały mnie zasiostrować. Wcześniej po prostu bardzo mocno się podlizywały i usiłowały przykleić się, a to do Akademii Ducha, a to do mnie bardzo bezpośrednio. To się nie udało, ponieważ jestem osobą, która widzi energię, jestem osobą, która pracuje z energią, jestem osobą, która bardzo dba o swoją własną czystość energetyczną. Więc no, nie dopuszczam takich wampirzątek, tudzież dużych wąpierzy blisko swojej postaci. Z tego też względu no, te osoby mszczą się, dlatego że nie uzyskały ani atencji, której chciały, ani tak naprawdę sławy, o której najwyraźniej im chodziło. W związku z tym ja oczywiście ze swojej strony wysyłam im kulę światła na to, żeby się ogarnęły oraz proponuję obejrzeć wideo pod tytułem Sroga litość, ponieważ to jest właśnie metoda, którą czasami stosuję i w tym wypadku również, ale chciałabym ostrzec przed jedną rzeczą. Mianowicie raz w roku mam taki dzień, kiedy pozwalam sobie na zastosowanie takiej bardzo starej metody. Jest to ochrona, którą nazywamy lustro. Tego dnia, jeżeli życzysz mi dobrze, jeżeli życzysz Akademii dobrze, Twoja energia wróci do Ciebie dokładnie taka, jaką ją wysyłasz. Bez pomnożenia się o efekt, ponieważ lustro stanowi pewnego rodzaju tarczę. Więc tego dnia ta energia będzie dla Ciebie No, świetnym zwrotem, tak? Możesz na przykład wygrać w totolotka, co się zdarzyło paru osobom, popytajcie na mieście. Możesz na przykład doświadczyć jakiegoś wielkiego szczęścia albo mieć świetną niespodziankę, ponieważ energia, którą wysyłasz do nas, tego jednego, jedynego dnia w roku po prostu wraca do Ciebie i wraca do Ciebie dokładnie taka, jaką wysłałeś. Natomiast no, w momencie, jeżeli ta energia jest negatywna, odpowiedzcie sobie na to sami. Jest to technika, którą ja nazywam taką techniką luster albo techniką kung fu, dlatego że ja nie używam przy tym żadnej siły. Nie używam przy tym żadnych mocy. Wszystko to, co robisz, do Ciebie wraca. O czym zapewne słyszeliście wielokrotnie. Więc kochani, nie, aha, przy okazji <laughs> chciałam jeszcze nadmienić, że nie wiem, kiedy jest ten dzień. A co ciekawe, Wy też nie wiecie. To może być dzisiaj, to może być za tydzień albo za 6 miesięcy. Więc z tego też względu pilnujcie swojej wibracji i czystości energetycznej. I zwracam się tutaj zwłaszcza do tych trzech osób, które zadały sobie sporo trudu, żeby, no powiem, zepsuć nieco wody w okolicznościach Akademii Ducha. Kochani, nigdy nie jest za późno, żeby się ogarnąć. Ja wysyłam Wam kulę światła na to, ażebyście troszeczkę jaśniej spojrzeli, bo widać, że mrok powkradał się do tych główek i rozrabia. A tak a propos, jestem egzorcystą. Od 8 lat pracuję w tym zawodzie, od 8 lat stawiam siebie przeciwko tym energiom i od 8 lat narażam swoje własne życie na to, żeby uwalniać inne osoby. Więc powiem tak, jeżeli w tej chwili szatan usiłuje walczyć ze mną przy pomocy osób cierpiących na paranoję, przy pomocy osób cierpiących na choroby psychiczne i przy pomocy ściemniaczy YouTube'owych, którzy usiłują legitymować się umiejętnościami, których nie mają, to upadł bardzo nisko, powinien iść do kąta się wstydzić. <laughs> Kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Ten filmik to bardzo spontaniczna sprawa, jak zapewne zauważyliście. I czekajcie na nasze kolejne nagrania, albo może inaczej. Nie czekajcie, bo czekanie nie jest przyjemne. Po prostu wchodźcie na nasz kanał i one tam będą. Niedługo również filmiki po angielsku i ostrzegam wszystkich lingwistów i osoby, które biegle władają tym językiem. To może być dla Was nieprzyjemne, ponieważ ja się angielskiego uczyłam z rapu. Dokładniej, uczyło mnie angielskiego paru raperów i tak naprawdę wszystko, co umiem, umiem od nich. <laughs> Więc nie obiecuję czystego ani pięknego języka, natomiast będzie tak, żeby wszyscy zrozumieli. Dziękuję Wam bardzo.